Słuchajcie, przyszedł do nas kogut. Koko? Mówi, gdzie mój agro, gdzie mój agro?
A tu nie agro.
O, jest. Kuku. Co zapieje? O, jaki wielki. Porównać z naszymi kurami. O, jaki wielki. O, patrz, on nic im nie robi.
Teraz tylko zamknąć i już są.
Ale czarna... O, zatańczył, zatańczył. On nie wie zaraz, co to jest. Pak, pak, pak. Patrzcie, tańczy, tańczy, wszystkim tańczy. O, misia się boi, co to się dzieje. Patrzcie na misię, jak stoi. <laughs> Misia tylko się nie boi.
Ustalanie hierarchii.
<gasps> Czar... Misia na niego.
Nie.
Co się dzieje?
Jestem tutaj przywódcą, nie pozwolę, żeby źle traktowali moje kury. Będę tutaj czuwał. Ale patrzcie, ani razu jeszcze Orzełek się nie bił z kogutem. A Orzełek to, Orzełek to zazwyczaj pierwszy. Ale... O. Patrzcie, tak tańczy, ale jest niepewny, jest niepewny, bo czarna go trochę... Ale patrz, ta czarna najbardziej do niego, patrz. Mu... O nie, o nie. Czarna nie bij kogucika. Nie bij, to dla niego trochę za małe. Ale sobie radzi.
Ja jestem na dachu.
Kury go chodzą wokół niego. Muszę popić całą drogę, nie piłem, taka długa droga. Musi się teraz wypiać po podróży. Patrzcie, cały czas tą czarną łazi. Kogut wielki, czuje się jak w domu. Patrzcie, normalnie się zachowuje z kurami. Normalnie wszystko jest. Kury go kochają. Patrzcie, jak fajnie zapiął. Ale jest taki wielki. Patrzcie, chodzi sobie normalnie z kurami. Tańczy, o, zatańczył. Aż, aż uciekła. Myśleliśmy, że to będzie ciężko, że go się wpuści dopiero w nocy, a, a, to, a to tak łatwo poszło. Sam chciał tu wejść. Tak się pchał, żeby wejść. Kury się pchały, żeby wejść.
O czarnej tańczy, patrzcie, pilnuje. O, o, misia podeszła. Patrzcie, kury się cieszą, tak dawno nie miały piania. Go zostawimy. Jest sto procent super. W następnym odcinkach jeszcze pokażę coś o nim. Patrzcie, czar-, czarna już była gotowa, żeby na niego wskoczył. Już przy, przysiadła, już, już była gotowa. Jak przechodził. On jest taki kochany, że biedne kury się chowają u niego, a duże się go boją, więc zobaczymy, jak będzie z kurnikiem. O, orzełek niesie. Zawsze jest tak, że właśnie zapiął. Duże kury siedzą na górze, a małe są spychane na dół. Teraz będzie, że duży kogut będzie siedział, wszystkie z nim małe tutaj, a duże będą na samym dole. Będzie śmiesznie. Bo, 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 o, znalazł poidło odpowiednich rozmiarów. To, co dałem przed chwilą. Patrzcie, jak się ucieszył. Zawołał kury, żeby też piły. Świeża woda zdrowia doda, picie, lato. Ale byk. Taki wielki. Patrzcie, wszystkie się kury jego trzymają, idą za Brahma. Tak, taką piękną Brahmę. Zobaczymy, jak się przyjmie. Trzymają, idą za nim. Takim pięknym gestem kończymy ten odcinek.